Stwierdzam, że w sesji uczestniczy 15 radnych, co stanowi 100% dzisiejszej obecności. Rada może obradować i podejmować uchwały. Witam serdecznie radnych, pana burmistrza, radnych powiatu. Witam panią architekt Annę Pukasewicz, która nam przedstawi materiały związane z miejscowym zagospodarowaniem miasta Lubawy. Przystępujemy obecnie do przedstawienia porządku obrad szóstej zwyczajnej sesji Rady Miasta. Pierwsze, otwarcie, stwierdzenie prawomocności i przedstawienie porządku obrad. Drugie, przyjęcie protokołu z ostatniej sesji. Trzecie, sprawozdanie z działalności burmistrza miasta Lubawa między sesjami. Czwarte, przyjęcie sprawozdania z realizacji miejskiego programu profilaktyki rozwiązywania problemów alkoholowych dla miasta Lubawa za rok 2014, uchwalonego uchwałą nr 31 łamane przez 307 łamane przez 213 z dnia 27 listopada 2013 roku. Przyjęcie sprawozdania z realizacji miejskiego programu przeciwdziałania narkomanii dla miasta Lubawa za rok 2014 z tego samego dnia, który był w punkcie poprzednim. Po szóste, przyjęcie sprawozdania z działalności Szkoły Podstawowej imieniem Mikołaja Kopernika w Lubawie za rok ubiegły. Po siódme, przyjęcie sprawozdania z działalności przedszkola miejskiego również za rok ubiegły. W punkcie ósmym podjęcie uchwał w sprawach zatwierdzenia rocznego sprawozdania finansowego oraz rachunku wyniku za rok 2014 Zakładu Opieki Zdrowotnej Miejskiego Ośrodka Zdrowia w Lubawie. Podpunkt B. Miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego miasta Lubawa dla dzielnicy przemysłowej. Podpunkt C. Przyjęcie zadań z zakresu administracji rządowej. Podpunkt D. Zmian uchwały nr 31 łamane przez 310 łamane przez 2013 Rady Miasta Lubawa z dnia 27 listopada 2013 roku w sprawie szczegółowych warunków przyznawania i odpłatności za usługi opiekuńcze i specjalistyczne, usługi opiekuńcze z wyłączeniem specjalistycznych usług opiekuńczych dla osób z zaburzeniami psychicznymi oraz szczegółowych warunków częściowego lub całkowitego zwolnienia od opłat, jak również trybu ich pobierania. Podpunkt E. Udzielenia pomocy finansowej województwu warmińsko-mazurskiemu na realizację zadań związanych z finansowaniem biura regionalnego. Podpunkt F. Udzielenia pomocy finansowej powiatowi iławskiemu na realizację zadania publicznego. Kolejny podpunkt to jest zmiany wieloletniej prognozy finansowej miasta Lubawa za lata 2000 na lata 2015-2039. Podpunkt H. Zmian w budżecie miasta na obecny rok. Punkt 9.
Przepraszam, sprawozdania z wykonania zadań przez Radę i jej komisje wynikające z planów pracy za rok ubiegły. W 10. punkcie pytania, wolne wnioski, w 11. odpowiedzi i w 12. Głos. Proszę bardzo, pan burmistrz.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rada, proponowałbym z uwagi na obecność dzisiaj Pani Architekt o przesunięcie podjęcia uchwały w sprawie miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego do punktu czwartego po sprawozdaniu z działalności burmistrza w okresie między sesjami.
Przegłosujemy. Kto jest za taką zmianą, zechce podnieść rękę. No, widzę, że pan burmistrz ma posłuch Rady. 15 głosami Rada zgodziła się na tą poprawkę. Dziękuję bardzo. Przystępujemy obecnie do realizacji przedstawionego porządku obrad. Kto jest za przyjęciem protokołu z ostatniej sesji, z piątej zwyczajnej sesji Rady Miasta Lubawa, który znajduje się w referacie organizacyjnym w okresie między sesjami?
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado. Sprawozdanie z działalności burmistrza obejmuje okres od 26 lutego do 25 marca tego roku. 26 lutego wraz ze współpracownikami spotkałem się z prezesem Spółdzielni Mieszkaniowej Zgoda w sprawie zamiany gruntów między spółdzielnią a miastem, położonych na osiedlu budynków wielorodzinnych przy ulicy Warszawskiej, osiedla Stara oraz Nowa Gdańska. Uregulowanie nowych granic nieruchomości wynika z wcześniej prowadzonych inwestycji oraz wzajemnych potrzeb wynikających z codziennego użytku. 7 lutego spotkałem się z dyrektorem Wileńskiego Muzeum im. Adama Mickiewicza, Rimantasem Salną oraz poetą i dziennikarzem Wojciechem Piotrowiczem. Spotkanie miało miejsce w Bibliotece Miejskiej. 4 marca wspólnie z zastępcą oraz panią skarbnik spotkaliśmy się z dyrektorem Banku Gospodarstwa Krajowego w Olsztynie, panią Bernadetą Gorzgoft oraz pracownikiem banku Dariuszem Nadolnym. Tematem spotkania było omówienie instrumentów finansowych pozostających w ofercie banku, z których w przyszłości możemy skorzystać przy realizacji kolejnych budżetów miasta. Tego dnia również spotkałem się z wójtem gminy Lubawa Tomaszem Ewertowskim, a tematem spotkania było omówienie ogólnych założeń do wspólnej inwestycji spółki gminnej oraz miejskiej polegającej na budowie kanalizacji sanitarnej do miejscowości Mortęgi. 5 marca ogłosiłem przetarg nieograniczony dotyczący konserwacji murów obronnych Zamku Biskupów Chełmińskich w Lubawie w zakresie elewacji zachodniej od bramy do ściany północnej. Termin składania ofert upłynął 20 marca, a na przetarg wpłynęło 7 ofert złożonych przez firmę RAM z Opola na kwotę 123 tysiące brutto z okresem rękojmi zawady wynoszącym 5 lat.
Firmę Oleksy Konserwacja Zabytków Michał Oleksy z Torunia na kwotę 136 776 zł brutto z okresem rękojmi zawady wynoszącym 3 lata. Renowa spółka z ograniczoną odpowiedzialnością z Warszawy na kwotę 210 506 zł brutto z okresem rękojmi zawady wynoszącym 5 lat. Konserwacja zabytków Renovatio z Torunia na kwotę 92 991 zł brutto z okresem rękojmi zawady wynoszącym 5 lat. Terra Tempus z Wrocławia oferta na kwotę 77 645 zł brutto z okresem rękojmi zawady wynoszącym 5 lat. Transfer Art System Rafał Grabowski z miejscowości Wilimowo koło Olsztyna na kwotę 87 690 zł brutto z okresem rękojmi zawady wynoszącym 5 lat oraz ostatnia oferta złożona przez Polskie Pracownie Konserwacji Zabytków z Warszawy, oddział w Gdańsku na kwotę 97 773 zł brutto z okresem rękojmi zawady wynoszącym 5 lat. Na wykonanie zadania przeznaczyliśmy kwotę 100 tysięcy złotych, w tym środki pozyskane z dotacji Ministerstwa Kultury i Dziedzictwa Narodowego. Procedura przetargowa nie została jeszcze zakończona. Również 5 marca ogłosiłem przetarg nieograniczony na remont cząstkowy nawierzchni bitumicznej dróg gminnych wraz z odnową oznakowania poziomego. Termin składania ofert upłynął 20 marca. Na przetarg nie wpłynęła żadna oferta. Tego dnia ponownie ogłosiłem na to zadanie przetarg, określając termin składania ofert na 8 kwietnia. 6 marca w Lubawie odbyło się spotkanie w sprawie organizacji Światowych Dni Młodzieży w diecezji toruńskiej. Organizatorem spotkania był ksiądz Zdzisław Syldak, dyrektor Działdowskiego Oddziału Caritas i zarazem koordynator regionalny Światowych Dni Młodzieży. W spotkaniu uczestniczyli wójt gminy Lubawa, wójt Rybna, burmistrz Lubawy, starosta iławski oraz księża naszego dekanatu, m.in. ksiądz dziekan dekanatu lubawskiego Marcin Staniszewski oraz dekanatu rybeńskiego Mirosław Owczarek. Na spotkaniu omówiono planowany pobyt młodzieży na terenie miasta i gminy Lubawa oraz gminy Rybno, który będzie poprzedzał Światowe Dni Młodzieży w Krakowie. I ten pobyt przypada na dni od 20 do 25 lipca 2016 roku. Szacuje się, że na terenie wymienionych gmin w tym czasie ma przebywać około 200 młodych pielgrzymów. Ksiądz Zdzisław Syldak zachęcał, by gminy same aktywnie starały się o przyjazd młodzieży, na przykład poprzez współpracę w tej kwestii z miastami partnerskimi. Zgodnie z ogólnie przyjętym harmonogramem, tak zwane dni w diecezjach pielgrzymi spędzą w tworzonym przez nas centrum pobytowym całe 2 dni, pozostałe 2 dni spędzą w Toruniu, na które to dni trzeba będzie przygotować program oparty na zwiedzaniu okolic, integracji z lokalną społecznością oraz wspólnej modlitwie. Ponadto na spotkaniu poinformowano przedstawicieli gmin o konieczności stworzenia lokalnych zespołów do spraw bezpieczeństwa i logistyki, kultury, sportu i promocji, obsługi medycznej czy też wolontariatu. Taka struktura ma ułatwić zarówno zakwaterowanie młodych pielgrzymów, jak i rozdzielić pracę oraz obowiązki wynikające z organizacji ich pobytu na terenie naszych gmin.
W dniach od 10 do 12 marca wraz z wiceburmistrzem Stanisławem Kieruzelem i wiceprzewodniczącym Rady Bolesławem Zawadzkim na zaproszenie kierownictwa firmy Izabela wyjechaliśmy do Vejle w Danii. Podczas wizyty towarzyszył nam prezes grupy Lubawa S.A. pan Marcin Kubica. Na miejscu spotkaliśmy się z burmistrzem Vejle, odwiedziliśmy Miejskie Centrum Innowacji i Przedsiębiorczości, które wspiera sferę gospodarczą miasta. Odwiedziliśmy również w miejscowości Herning szkołę, która uczy młodzież praktycznych umiejętności. Duńczycy deklarują budowę nowego zakładu w dzielnicy przemysłowej przy ulicy Unii Europejskiej. Wizyta miała charakter roboczy, a dalsze rozmowy w sprawie wspólnych projektów będą toczyć się już na miejscu. 17 marca wziąłem udział w posiedzeniu zarządu, a następnie Zgromadzenia Ekologicznego Związku Gmin Działdowszczyzna, na którym podjęto m.in. uchwały w sprawach zmiany wieloletniej prognozy finansowej na lata 2015-2019 oraz zmiany budżetu na ten rok. Zmiany uchwały w sprawie określenia wzoru deklaracji o wysokości opłaty za gospodarowanie odpadami komunalnymi składanej przez właścicieli nieruchomości. Zmiany uchwały w sprawie określenia terminu, częstotliwości i trybu uiszczania opłaty za gospodarowanie odpadami komunalnymi, a także zmiany uchwały w sprawie określenia szczegółowego sposobu i zakresu świadczenia usług w zakresie odbierania odpadów komunalnych od właścicieli zamieszkałych i właścicieli nieruchomości, na których nie zamieszkują mieszkańcy, a powstają odpady komunalne oraz zagospodarowania tych odpadów. 18 marca uczestniczyłem w spotkaniu Polskiej Krajowej Sieci Miast Cittaslow, na którym wybrany został na nową kadencję Krajowy Komitet Koordynujący. W jego skład zgodnie z regulaminem sieci wchodzą burmistrzowie czterech miast założycielskich, a więc Lidzbarka Warmińskiego, Reszla, Biskupca i Olsztynka oraz czterech przedstawicieli z pozostałych miast sieci. W wyniku wyborów w skład Krajowego Komitetu Koordynacyjnego weszli dodatkowo burmistrzowie Kalet, Olsztynka, Nowego Miasta Lubawskiego oraz Nidzicy. Krajowym koordynatorem wybrany został burmistrz Olsztynka, pan Artur Wrobel. Po spotkaniu odbyło się zebranie założycielskie Stowarzyszenia Polskie Miasta Cittaslow, którego wspólny program rewitalizacji ma umożliwić miastom zrzeszonym w sieci aplikowanie o środki europejskie w perspektywie finansowej na lata 2014-2020. Mowa tu o środkach finansowych dedykowanych specjalnie dla miast Cittaslow. Prezesem stowarzyszenia został burmistrz Górowa Iławeckiego Jacek Kostka, a do zarządu weszli Jacek Wiśniowski, burmistrz Lidzbarka Warmińskiego, Kamil Kozłowski, burmistrz Biskupca, Józef Blank, burmistrz Nowego Miasta Lubawskiego oraz burmistrz Lubawy. Również tego dnia wiceburmistrz Stanisław Kieruzel i kierownik referatu spraw społeczno-obywatelskich pan Robert Swat uczestniczyli w Iławie w konferencji w sprawie szkolnictwa zawodowego w naszym powiecie oraz określenia polityki i kierunków rozwoju szkół zawodowych. W spotkaniu uczestniczyli dyrektorzy, nauczyciele praktycznej nauki zawodu, pracodawcy, a na konferencji obecna była również pani Grażyna Przasnyska, warmińsko-mazurski kurator oświaty.
19 marca odbyło się posiedzenie Rady Społecznej Zakładu Opieki Zdrowotnej Miejskiego Ośrodka Zdrowia w Lubawie, na którym podjęto uchwałę wyrażającą opinię w sprawie bilansu oraz rachunku wyniku za 2014 rok oraz dokonano analizy okresowej funkcjonowania placówki i e-rejestracji. W porządku dzisiejszej sesji znajduje się projekt uchwały w sprawie zatwierdzenia rocznego sprawozdania finansowego oraz rachunku wyniku za 2014 rok Zakładu Opieki Zdrowotnej Miejskiego Ośrodka Zdrowia w Lubawie. Ja dziękuję, natomiast sprawozdanie z realizacji uchwał podjętych na poprzedniej zwyczajnej sesji Rady Miasta przedstawi Pani sekretarz.